Szczęść Boże! Nie ma takiego kota, szanowni państwo, którego by się w reżimowej telewizji nie dało odwrócić ogonem. Nie ma takiej hańby, takiej zdrady, której by Mateusz Morawiecki, swój własny najlepszy rzecznik, nie zdołał przedstawić jako wielkiego zwycięstwa, triumfu, bezapelacyjnego sukcesu. I nie ma takich słów pięknych, szlachetnych, najlepiej nam się kojarzących naród, patriotyzm, solidarność, których by wspomniany premier, rzecznik aktualnego układu władzy nie zdołał spostponować, zszargać, inkrustując nimi wykwity, wyziewy własne propagandowe w tej wojnie propagandowej, którą władza prowadzi z własnym narodem. Oczywiście wszystko pod hasłem bezpieczeństwa, zachowania suwerenności i tym podobne. Morawiecki z mianowanym już oficjalnie na wielkiego szpitalnika odpowiedzialnego za tę akcję wyszczepiania narodu ministrem Dworczykiem występują wobec Polaków jako bezkompromisowi akwizytorzy przemysłu farmaceutycznego. Bezkompromisowi, to znaczy bez oglądania się na fakty, na rzeczywistość weryfikowalną naukowo, prawnie, wciskają razem ze swoim kolegą Niedzielskim ten kit i ileż razy to już słyszeliśmy, tak, wszystko będzie bezpieczne, tak, wszystko będzie dobrowolne, bezpłatne, wszystko będzie z poszanowaniem praw, wolności. Zawsze są gotowi to powtórzyć. Nie ma to żadnego znaczenia. Fakty nie mają żadnego znaczenia. Władza niezrażona faktami dostosowuje aktualną linię propagandową i aktualne, jak przypuszczam, wyniki badań nastrojów społecznych. Władza do tego dostosowuje swoje narracje i jak lodołamacz prze w stronę tego nowego, wspaniałego świata, tej krainy nowej normalności, a jednocześnie a jednocześnie dbać musi o to, żeby starsi i mądrzejsi zostawili na zimę ten rząd, ten układ i w ramach starań o to, żeby otrzymać nominację na następny sezon zarządzania tubylczą ludnością, Mateusz Morawiecki udał się do Brukseli po to, żeby tam dokonać kolejnego spektakularnego aktu abdykacji suwerenności. Co się tam właściwie stało w tej Brukseli? No nic nowego. Kto czytał tak zwane konkluzje szczytu europejskiego z lipca tego roku, tego grudniowe konkluzje w najmniejszym stopniu nie zaskakują i nie mogą dziwić. Władza warszawska zgodziła się, ni mniej, ni więcej, na to, żeby wypłaty z unijnej eurokołchozowej kasy były uzależnione od całkowicie arbitralnej, subiektywnej opinii na temat standardów tak zwanej praworządności w krajach członkowskich. No i wiadomo, że ostrze tej reguły jest wymierzone głównie w nas. W Polskę, Węgry na dokładkę, to nam tutaj grożą, palcem kiwają, a my na to kiwamy palcem w bucie. Premier Morawiecki ze swoim wicepremierem Gowinem, który szedł w tę stronę, i panem ministrem Ziobrą, który wprawdzie tę rzecz nawet już publicznie oprotestowuje, no ale z rządu nie wychodzi, więc dalej niesie i nieść będzie współodpowiedzialność za te działania i zaniechania. Wespół oczywiście z Jarosławem Kaczyńskim, nadpremierem, superministrem, który umocnił jeszcze swoją pozycję po tym, jak totalna opozycja zaproponowała wotum nieufności wobec jego ministerium. Wszyscy razem zgodzili się i cóż, firmować będą wobec dziejów, przed sądem historii, osądem przyszłych pokoleń, jeśli w ogóle jeszcze będą jakieś przyszłe pokolenia Polaków, przyzwolenie na to, że Unia Europejska może w każdej chwili szarpnąć smyczą, może w każdej chwili przykręcić kurek. W tych konkluzjach grudniowych to aż mnie rozczuliło. Przeczytałem sobie, że tam zgadzają się wszystkie wysokie strony, że oczywiście te mechanizmy będą stosowane uczciwie, <laughs> że Komisja Europejska będzie postępować fair, będzie w porządku Komisja Europejska, że nic złego nie zrobi. No, oczywiście to jest mowa trawa, która nikogo do niczego nie zobowiązuje, żadnego mechanizmu już ustanowionego nie zmienia. To jest tylko taki puder, taki lifting wizerunkowy, który sobie zafundował Mateusz Morawiecki po to, żeby właśnie po powrocie do Polski móc ogłaszać wielki sukces. No w czym ten wielki sukces, że wcześniej na to przystali, potem, żeby rzecz jakoś zamaskować, jakąś zasłonę dymną postawić, ogłosili szumnie i dumnie zamiar wetowania budżetu europejskiego, potem się z tego rakiem wycofali, zaakceptowali wszystko tak, jak to Eurokołchoz podyktował. Eurokołchoz, no czyli zbiorowa, że tak powiem, rytualna przemoc silniejszych wobec słabszych, tak? Niemcy, Francja i inni tam starsi, mądrzejsi mówią, jak ma być i mniejsi mają to uznać. No, na tę ścieżkę Rzeczpospolita Polska wstąpiła oczywiście już w poprzedniej dekadzie. Jeszcze pamiętacie Państwo ten wyścig, ścigał się nieboszczyk Kaczyński, Lech, świeć panie, z Donaldem Tuskiem, tymczasem jeszcze w obiegu na tym świecie, ale bryluje za granicą. Ścigali się, kto pierwszy podpisze te tam ustalenia, traktat lizboński i w ogóle. No wcześniej jeszcze były takie tam dumne było pozowanie do zdjęć, kiedy podpisywane były w ogóle właśnie te traktaty akcesyjne do Eurokołchozu. Wtedy od czasu do czasu jakiś tam mysi pisk się odzywał, że tracimy suwerenność, ale na to wszyscy poważni politycy i poważni komentatorzy, czyli reżimowe media protekcjonalnie zbywały jakiekolwiek uwagi, jakiekolwiek niepokoje. I pamiętamy, jak to wtedy pan Olechowski, taki jedyny sprawiedliwy wśród agentury PRL-owskiej w rządach post-PRL-owskich, bo on po prostu złożył pozytywne oświadczenie lustracyjne, to znaczy Na piśmie potwierdził, że był agentem komunistycznej bezpieki. No i jego wobec tego lustracja w żaden sposób nie drasnęła. I on robił przez jakiś czas tutaj za ministra spraw zagranicznych i on właśnie, reklamując Polakom wstąpienie do eurokołchozu, mówił szczerze w telewizji, że to jest świetna perspektywa, bo będziemy wtedy mogli współdecydować o własnych sprawach. Jak dziś pamiętam, tak powiedział, idźmy, idźmy do Unii Europejskiej spiesznym krokiem, bo będziemy wtedy mogli współdecydować o własnych sprawach. No to teraz współdecydujemy, ale już tak nawet z tym współdecydowaniem słabo, bo okazuje się, że jak już raz się weszło do tego stolika, się usiadło z szulerami do tej rozgrywki, no to teraz wstać, prawda, nie wypada. Zresztą może ktoś tam pod stołem przytrzymuje, może na stopę nadepnął, może rękę wykręcił. W ogóle ciekaw jestem, co ich tam trzyma przy tym stoliku. Kiedy to jeszcze Olechowski takie rzeczy mówił, kiedy Tusk, jego układ, jego partia pruska, kiedy odbierał telefon z Berlina, no to wtedy to jeszcze, ach, wtedy to jeszcze było, szanowni państwo, mniej gorszące, prawda? Mniej gorszące ta zdrada, to zaprzaństwo, ta niewrażliwość na kwestię suwerenności. No bo kiedy to mówił człowiek, który wcześniej w jakiejś tam publicystyce prasowej stwierdzał, że polskość to nienormalność, no to jego aktywność polityczna w tak jawnym rozbracie z polskim interesem narodowym, z polską racją stanu, tak znowu nie dziwiła. Teraz polityka ta sama, polityka abdykacji z suwerenności, ale dysonans poznawczy większy, bo z suwerenności rezygnują i Polskę sprowadzają do roli landu eurokołchozowego ludzie, którzy wszak zrobili sobie zawód, polityczny interes z recytowania patriotycznych frazesów. Tymi frazesami, jak zresztą wspomniałem, nafaszerowane jest każde wystąpienie premiera Morawieckiego. Prezes Kaczyński przecież robi za takiego naczelnego patriotę, a A tymczasem to właśnie na ich wachcie w roku 2020 stają się rzeczy, no, nie tyle nieodwołalne, bo wszystko może się zmienić, ale bardzo trudne do odkręcenia. Patrz, sprowadzenie wojsk obcych na terytorium Rzeczypospolitej, już nie w wymiarze chwilowym, sezonowym, nie na jakieś ćwiczenia, manewry, nie tylko od wielkiego dzwonu jakiś chwilowy fajerwerk sojuszniczej przyjaźni i bliskości, tylko po prostu stałe bazy, stałe dowództwo obcego korpusu na polskich ziemiach. To się już wydarzyło. Ratyfikacja w tym roku, prawda, tego traktatu sojuszniczego. Ciekawa rzecz, że ledwie to się dokonało, to już tymczasem za kulisami jakieś dziwne rzeczy w polskim sztabie generalnym, detronizacja i odsunięcie od zarządzania, kierowania sztabem szefa sztabu generalnego. To sprawa jeszcze niewyjaśniona. W tej sprawie wnioskowałem, aby zajęła się nią Komisja Obrony Narodowej. No nie raczyła się zająć, więc za tym wnioskiem idzie moja interpelacja. No, ale to w kwestii suwerenności i obronności w tych realiach, że tak powiem, twardych, militarnych, a teraz w Brukseli rezygnacja Morawieckiego z suwerenności w wymiarze finansowym. Kto wie, może to jeszcze gorsze, może to jeszcze straszniejsze. A, bo poza tym tak zwanym mechanizmem praworządności, czyli zgodą na to, żeby nas eurokołchoz, komisarze europejscy sztorcowali i odpytywali jak uczniaków z tego, jak tam, prawda, pilnujemy tych spraw, na ile, bo to praworządność w Unii Europejskiej to różne rzeczy mogą być. To może być właśnie na przykład wolna Amerykanka w sprawie przemysłu aborcyjnego, czy eutanazji, czy na ile Żydzi, sodomici i komuniści tam weszli nam na głowę, co się nazywa tolerancją i na ile na przykład media zagraniczne czują się u nas u siebie albo nawet i lepiej. To wszystko może być podciągnięte pod praworządność, no a jej brak może skutkować przykręceniem kurka. Poza tym jeszcze, o czym mało się mówi i nawet minister Ziobro jakoś w tej sprawie nie alarmuje. No, w lipcu właśnie Morawiecki się zgodził, a teraz to przyklepano.
że Unia Europejska, Komisja, Rada Komisarzy Ludowych Europejska będzie miała swój budżet ze swoich własnych źródeł, niezapośredniczonych przez rządy landów eurokołchozowych, które nominalnie jeszcze są państwami suwerennymi, ale w praktyce już nie. Komisja Europejska będzie bowiem mogła nakładać własne podatki. Bezpośrednio będzie mogła nas opodatkować. I oczywiście pic na wodę fotomontaż, że to niby będą potwierdzać parlamenty krajowe. No ja nie wątpię, że potwierdzą, bo ten akurat parlament warszawski wszystko podżyruje. Co tam jeszcze jest w tych tam konkluzjach europejskich? No sprawa globalnego ocieplenia, która się przekłada na nas podatkiem, a jakże ukrytym, nienazywanym tak po imieniu, no ale chodzi o represjonowanie tradycyjnych, konwencjonalnych źródeł energii, co jest już w tej chwili sprowadzone nie tylko na taki poziom absurdu, że myśmy w ciemno zadeklarowali, że pozamykamy nasze kopalnie, jakby z góry wykluczając, że ktoś może nawet hobbystycznie chciałby taką kopalnię kupić i tam sobie ten węgiel wydobywać, prawda? Nie, my już wiemy, że za lat niewielkich kilkadziesiąt wszystkie kopalnie będą zamknięte. I co jeszcze? To już schodzi nawet na poziom gospodarstw domowych, czyli jest bardzo realna groźba, że palenie w kominku za <laughs> jakiś czas będzie nielegalne. No bo kto pali w kominku, ten jeszcze jakąś ma niezależność, prawda? Mógł pójść tam do lasu, troszkę chrustu przynieść i do wiosny przetrzyma. A tu, jak rozumiem, za tym taka stoi filozofia, żeby to państwo było wszystkim, jednostka niczym, żeby to państwo było dostarczycielem, no właśnie, na przykład gazu przez jakąś rurę doprowadzaną do prywatnego domostwa. Więc terroryzowanie Polaków także i tymi kwotami klimatycznymi, kwotami emisyjnymi gazów cieplarnianych schodzi już na poziom ingerencji w prywatność. I na to rząd warszawski się zgadza. Dlaczego oni to robią? No, kiedy, szanowni państwo, w XVIII wieku Sejmy Rzeczypospolitej Polskiej brały na siebie rolę, w większości bez sprzeciwu, rolę żyrantów obcego dyktatu, kiedy sejmy aż do strasznego ostatniego sejmu grodzieńskiego 1793 roku przy sprzeciwie bardzo nielicznych Rejtanów, a też i mniej znanych posłów, którzy chociaż wcześniej może nawet i brali pieniądze od obcych ambasad, ruskich, pruskich, austriackich, no to mieli jeszcze jakiś wyrzut sumienia, mieli jakiś odruch sprzeciwu, co przypłacili właśnie albo podupadając na zdrowiu, albo też przypłacili po prostu aresztem, zostali porwani i wywiezieni, jak Mikorski z kolegami z tegoż Grodna. No to oni przynajmniej działali pod jakąś presją realną. Były bagnety, no obecne w Polsce bagnety już od początków, moskiewskie bagnety od początku XVIII wieku, potem elekcja króla Stanisława pod bagnetami Moskali, którzy otoczyli pole elekcyjne. No tam, prawda, jeszcze zachowywali nawet jakąś dyskrecję, ale było jasne, że są. I później armaty w Grodnie, to ambasadorowie ruski, pruski zadbali o to, żeby posłowie idący do sali obrad, do sali sejmowej w Zamku Grodzieńskim, żeby byli pod należytym wrażeniem tego, że może nawet i polecą ambasadorowie bombardować niepokornych. No ale dzisiaj nikt ani armat nie zatoczył, ani lufa nagana nie jest przystawiona do skroni. W każdym razie nie widać tego typu presji, nie widać tego typu szantażu, narzędzi szantażu. Kiedy biedny Mikołajczyk w Moskwie w 1944 i jego następcy, jego koledzy decydowali się uznać status quo jałtańskie i zdecydowali się nie wierzgać przeciwko ościeniowi, no to znowu to perspektywa, że się wyląduje jak nie w dole z wapnem, to w lodach i śniegach Sybiru, no to była bardzo realna perspektywa, więc nie znajduję w sobie słów moralnego potępienia dla ich katastrofalnych błędów, zaniechań, owszem, mam polityczne potępienie dla zdrady, dla wyrzeczenia się suwerenności, ale nie znajduję w sobie moralnego potępienia, no bo właśnie tyle o sobie wiemy, ile nas sprawdzono. Każdy ma swoją odporność. Więc zastanawiam się, jaka presja działa na tych ludzi dzisiaj, jakiemu ciśnieniu oni są poddani. I teraz właśnie potępiam tę abdykację z suwerenności już nie tylko na wymiarze politycznym, ale zdaje mi się, że to są łajdacy, jakich nie nosiła polska ziemia przez wieki i przed wiekami. Myślę, że teraz dopiero cała nędza i łajdactwo tych ludzi biją wszelkie rekordy, bo nie są oni w stanie najwyraźniej zdobyć się ani na szczerość wobec własnego narodu, którym pogardzają jako bydłem niezasługującym na prawdę, a zasługującym na powszechne, upadlające praktyki pod pretekstem walki z pandemią, ani nie są w stanie postawić się żadnej zagranicy. No to Mikołajczyk to jeszcze mistrz świata. On nie był w stanie się postawić, ale no komu? No przynajmniej takiemu Stalinowi, przynajmniej takiemu Churchillowi z Rooseveltem. Nie był w stanie się postawić. Mały, mały człowiek, jak widzimy, za mały jak na swoją rolę dziejową. Ale ci, z kim oni mają do czynienia? Nie ma żadnego towarzysza Stalina, nie ma żadnych tam wspólników jego, zbrodniarzy wojennych. Jest pani von der Leyen i pani Merkel i Macron Mikron i wobec nich nie być w stanie wyartykułować jasno i czysto, jaka jest polska racja stanu, jakie jest nasze non possumus, no to naprawdę trzeba być już kompletnym szmaciarzem, tak? <laughs> To już kompletnie, kompletnie trzeba wewnętrznie przerobić się na lokaja i trzeba dokonać daleko idącej dewastacji swojego ludzkiego wnętrza, żeby jeszcze po tym wracać i z podniesionym czołem i z triumfalnym uśmiechem bredzić, bredzić w reżimowym telewizorze czy z mównicy sejmowej o sukcesach. Zainteresujcie się Państwo konkluzjami kolejnych szczytów Unii Europejskiej. Doczytajcie się tego, że władza warszawska, właśnie ta władza, nie jakaś tam postkomuna, neo-eurokomuna, nie partia ruska, pruska, post-PRL-owscy jacyś premierzy i ministrowie, tylko ten układ żoliborskich socjalistów w powiązaniu z układami postsolidarnościowymi z innych miast, to oni właśnie ostatecznie sprowadzili państwowość, suwerenność polską do atrapy. Wydrążyli tę atrapę od środka, ponieważ, powtórzę, poza obcymi bazami na polskim terytorium przy daleko posuniętej problematyczności stanu polskiego wojska i na szczeblu sztabu generalnego i na poziomie wykonawczym, na którym polska młodzież patriotyczna jest kierowana nie do szczytnych zadań obrony ojczyzny przed zewnętrznymi zakusami, ale jest kierowana na front walki, wojny z własnym narodem, której narzędziem jest patyczek wtykany do nosa i strzykawka wbijana Bóg wie w jakie tam części ciała. Poza tym w tym roku właśnie rząd Mateusza Morawieckiego przystał na ustalenie dyktatu Komisji Europejskiej ponad ustaleniami wewnętrznymi w Rzeczypospolitej Polskiej i przystał na nałożenie przez Eurokołchoz pod różnymi pretekstami kilku, na początek kilku i z pozoru nie jakichś wygórowanych podatków. No ale od rzemyczka do koniczka. Od czegoś Eurokołchoz musi zacząć. No więc właśnie zaczął. Rząd pod sąd, szanowni państwo. Za takie rzeczy rząd pod sąd. Pod ścianę niestety się nie da, bo taka możliwość prawna została wykluczona, ale warto mierzyć te rzeczy stosowną dla nich miarą. Taka byłaby miara stosowna. To jest zdrada i zaprzaństwo, a na dodatek jeszcze Robienie idiotów z własnych obywateli, którym najwyraźniej władza ma to sprawdzone. Każdy kit można wcisnąć, czy to pod pretekstem walki z pandemią, czy to pod pretekstem zapewniania bezpieczeństwa zewnętrznego, wewnętrznego. Obywatele łykną i poproszą o jeszcze. No mam nadzieję, że nie zawsze tak będzie. Z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.